1 listopada, gdy miliony Polaków odwiedzały cmentarze, jedna publikacja wstrząsnęła internetem. Siostra Tomasza Jakubiaka, kucharza, którego uśmiech rozjaśniał każdy ekran, opublikowała film z ich dzieciństwa. Obrazy beztroskich lat, zestawione z pustką po jego śmierci, poruszyły serca tysięcy. Tu mówi Alicja, autorka kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Czasem trafiają do mnie historie, które nie są sensacją, lecz cichym krzykiem tęsknoty. Gdy zobaczyłam nagranie opublikowane przez siostrę Tomasza Jakubiaka, nie potrafiłam przejść obok. Bo za tymi kadrami z dzieciństwa kryje się miłość, którą nawet śmierć nie potrafiła uciszyć. Tomasz Jakubiak był jednym z tych ludzi, którzy wydawali się nieśmiertelni. Zawsze uśmiechnięty, z odrobiną ironii i ciepłem, które biło z każdego programu kulinarnego. Mówił, że najlepsze przepisy rodzą się z serca, nie z książki. I chyba właśnie dlatego Polacy go pokochali, za autentyczność, prostotę, za to, że nie udawał nikogo innego poza sobą. Zaczynał skromnie, w dusznych kuchniach restauracyjnych, gdzie nauczył się pokory wobec ognia, soli i smaku. Każde danie było jego rozmową ze światem. Gdy trafił do telewizji, nie próbował grać celebryty. Po prostu gotował i opowiadał. O ludziach, o małych miasteczkach, o Polsce pachnącej koperkiem i chlebem. Widzowie czuli, że to ich człowiek. A potem przyszła choroba. Nikt nie spodziewał się, że ktoś tak pełen życia będzie musiał stoczyć walkę o każdy oddech. Jesienią 2024 roku sam powiedział o diagnozie: nowotwór rzadki, podstępny, trudny do wyleczenia. Od tego dnia wszystko, co publikował, miało inny ton. Między wierszami jego postów można było wyczuć strach, ale i nadzieję. Pisał, że nie zamierza się poddać, że będzie walczył, że ma jeszcze tyle planów, tyle smaków do odkrycia. Widzieliśmy go z kroplówką, w podróży do kliniki w Izraelu, potem w Grecji. Wciąż się uśmiechał, jakby chciał uspokoić wszystkich, że to tylko kolejny przepis, który trzeba dopracować. Ale choroba była szybsza. 30 kwietnia 2025 roku świat gastronomii zatrzymał się. Zmarł w wieku 41 lat. Jego pogrzeb był inny, nie czarny, lecz pełen barw. Rodzina poprosiła, by żałobnicy przyszli w jasnych ubraniach, zgodnie z jego wolą. Nie chciał, by żegnano go łzami, ale radością. Bo całe życie powtarzał, że nawet w smutku można odnaleźć odrobinę światła. Minęło pół roku. W Dzień Wszystkich Świętych jego siostra, Joanna, opublikowała w sieci nagranie. Kilka minut dzieciństwa, mały Tomek z wielkimi oczami, śmiech przy stole, ciepło rodzinnych świąt. Obraz zatrzymany w czasie. Pod filmem napisała: Mówią, że czas leczy rany, ale jak uleczyć wyrwane serce? To zdanie rozlało się po internecie jak echo bólu, które zna każdy, kto stracił kogoś bliskiego.
W komentarzach ludzie dziękowali, że mogli znów zobaczyć jego twarz, jego śmiech. Pisali, Tomek był jak promień słońca, nie znałam go osobiście, ale płaczę jak po kimś z rodziny. Internet znów wypełnił się jego obecnością, tą łagodną energią, która przypominała, że był kimś wyjątkowym. Joanna dodała jeszcze słowa, które łamią serce. Siedzę i oglądam nasze filmy z dzieciństwa. Płaczę, tęsknię, kocham, oglądam i czekam. Nie było w tym patosu. Była cisza po kimś, kto jeszcze niedawno był obok. Gdy słuchałam jej słów, pomyślałam, że żałoba ma własny rytm. Że czasem nie polega na zapomnieniu, tylko na nauce życia z pustką. Siostra Jakubiaka nie próbowała tworzyć pomnika, po prostu pokazała człowieka. Tego, który potrafił sprawić, że gotowanie stało się sposobem na miłość. Tomasz Jakubiak był jednym z tych artystów życia, dla których codzienność miała smak. Smak chleba na zakwasie, jabłka z ogrodu, ciepłej herbaty wypitej z kimś, kogo się kocha. I może właśnie dlatego jego odejście boli tak bardzo, bo zabrało kawałek zwyczajności, której wszyscy potrzebujemy. To nagranie siostry Tomasza Jakubiaka nie jest tylko wspomnieniem, to hołd dla miłości, która nie zna granic. Dla więzi, którą czas może nadgryźć, ale nigdy nie złamie. Jeśli też pamiętacie jego uśmiech, sposób, w jaki mówił o jedzeniu i o ludziach, zatrzymajcie się na chwilę. Zapalcie świeczkę, obejrzyjcie jego stary program. Bo tak właśnie wraca, w każdym wspomnieniu, w każdej dobrej myśli. Tu Alicja, dziękuję, że byliście ze mną. Napiszcie w komentarzach, jak wy wspominacie Tomasza Jakubiaka. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Alicja, Plotki Gwiazdy, by razem wracać do historii, które przypominają, że pamięć to forma miłości.